Przyjechaliśmy do Kodnia, gdzie jak co roku w dniach czternastego piętnastego sierpnia odbywa się odpust ku czci Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny.
Tutaj jest obraz, cudami słynący obraz Matki Bożej Kodeńskiej, Królowej Podlasia, Matki Jedności. Teraz odpust czternastego piętnastego sierpnia to jest największy z odpustów kodeńskich, który gromadzi zawsze co roku kilkadziesiąt tysięcy pielgrzymów przybywających przede wszystkim z Polski, ale nie tylko.
Od małego dziecka, od dzieciństwa jesteśmy tutaj praktycznie co roku na odpuście. To jest takie miejsce, yy, które jest domem mamy. Tutaj na pewno relacja z Maryją moja się rozwijała.
Czekam na niego cały rok. To, że możemy zobaczyć piękną procesję z Matką Bożą, to, że pięknie gra orkiestra.
Spotkanie z Matką. To trudno powiedzieć, czy coś bardziej człowieka porusza. Jesteśmy u Matki i jestem z tego tytułu ogromnie ucieszona.
Byłem bardzo zaskoczony, że tutaj jest tak pięknie po prostu. Nie miałem, nie miałem żadnego wyobrażenia, jak to wygląda. Kiedy przeszedłem się na Kalwarię i, i w samą bazylikę, jak zobaczyłem, to byłem pod wielkim wrażeniem. Bardzo, bardzo mi się to podoba.
Piękna bazylika tutaj, piękne ogrody, jest też ogromna fontanna tutaj śliczna. Tak naprawdę no, jest tu wszystko, czego najbardziej potrzeba.
To już moja będzie dziesiąta pielgrzymka yy, konna do Kodnia. Zdarza się, że nie ma człowiek w ciągu roku czasu, żeby tak zastanowić się nad swoim życiem, więc to jest takie akurat niecałe dwa tygodnie, kiedy człowiek odrywa się od pracy, od, od takiej codziennej rzeczywistości i, i może skupić się na tym, no co jest ważniejsze, tak, na Bogu.
Odpust, który można uzyskać w intencji czy za zmarłych, czy, czy za siebie, to jest ogromna łaska po prostu. I trzeba z niej korzystać.
Taki ogromny klimat ma msza wieczorna dla mnie, bo wtedy właśnie jest tak dużo osób, jest tak ciemno, każdy się modli, jest takie skupienie właśnie i tak wtedy tak czuć tą bliskość Pana Boga.
Oprócz tradycji na pewno chwila zadumy, modlitwy, możliwości pobycia z rodziną.
Jako że sami jeździliśmy w dzieciństwie z rodzicami i to było dla nas ważne, czekaliśmy na ten dzień, więc chcieliśmy też to wprowadzić w naszej rodzinie, żeby też te dzieci nasze odczuły to, że, że to jest coś ważnego, że przyjechać się pomodlić, że to nie jest tylko sam odpust, zabawki, stragany, ale też sama modlitwa i sama msza.
Msza misyjna ta o dziewiątej rano, gdzie misjonarze z całego świata w czasie kazania opowiadają takie krótkie, e, krótkie, krótkie, nie wiem, historie, relacje, a i to jest, i to jest takie, bo to jest takie bardzo prawdziwe, bardzo rzeczywiste, taki, taki właśnie, no misjonarze, tak, opowiadają o misjach.
To mam takie wrażenie, że zupełnie się inaczej oddycha. Zupełnie czas staje w miejscu, e, nie musi się człowiek spieszyć, może nad pewnymi rzeczami po prostu się zatrzymać. Jest, jest cudownie. No, Kodeń, Kodeń uważam, że jest dla wszystkich. Po prostu dla wszystkich.
Cisza, spokój, po prostu czuje się obecność Boga, Matki Bożej.
Jeśli ktoś raz tutaj jest, to zawsze wraca. I też to, co przy, pojawia się w historiach pielgrzymów, w ich świadectwach, to jest to, że to jest miejsce pełne pokoju.
Moment komunii, kiedy wszyscy się zbieramy w tych wszystkich różnych alejkach, bez żadnej jakiegoś takiej zawiści, wszyscy razem idą w jednym celu.
Myślę, że Kodeń jest dla wszystkich. Naprawdę każdy może tutaj się odnaleźć, zarówno ludzie młodzi, jak i starsi. Jest po prostu takim miejscem oddechu, nabrania sił i duchowych, i fizycznych, więc bardzo serdecznie polecam.